Dzień dobry, dzień dobry, kochani. No to zobaczymy weekend, jak tutaj nam minie, co karty chcą przekazać. Już tutaj sobie tylko zrobię porządeczek z moimi kartonikami. Nie mam kart urodzinowych. Będzie jedna karta urodzinowa i dla naszych imieninowych Andrzejków wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrówka, kochani, obojętnie co by się dzisiaj dzisiaj w ogóle nie działo, to słuchajcie, no Konstanty też ma imieniny w moim kalendarzu. No to wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Nów jest dzisiaj czy jutro? Kurde, jak ja lubię te kalendarze. No jutro, w niedzielę. W niedzielę, nie zapomnijcie, kochani, żeby liście laurowe wymienić, no. Zaraz wam powiem. W tym kalendarzu nie napisali o której, zaraz wam powiem. 7:22 rano, kochani. 7:22 rano mamy nów księżyca. Ale nie ma pustego biegu księżyca, także spoko. Kochani, Andrzejkowie, Konstantyn, Natalia, Edmund. Wszystkiego najlepszego, kochani. Dla Was karciocha, ale jedna dla osób, które lubią mnie słuchać i wiedzieć, co tutaj w trawie piszczy. Ten przekaz również jest dla Was. To jest ta karta. <laughs> Specjalnie sobie zostawiłam, kochani, ten <laughs> kalendarz, bo sobie napisałam, <clears throat> bo w internecie, wiecie, znalazłam, że dzisiaj jest Dzień Białych Skarpetek i mówię, muszę Wam o tym powiedzieć. Także jakbyście chcieli ubrać jakieś kolorowe, to nie, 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 nie. No i już lecą karty. <clears throat> Dzień Białych Skarpetek i nam leci jakiś goguś tutaj. Słuchajcie, czytam super książkę, zaraz Wam pokażę. Tylko sobie przełożę kartę. Jak ktoś kocha książki i lubi poszerzać swoją wiedzę, to polecam Moc 6 minut.
Dosyć gruba, dosyć, dosyć gruba, ale to, co chciałam Wam przekazać, to po prostu myślę, że każdy w niej znajdzie coś dla siebie, co musi poprawić, nie porównywać się do innych. Czym jest autorefleksja, kochani. I tutaj są... Najfajniejsze jest też to, że można sobie też wypisać, tak? Czyli wyobrazić sobie, odpowiedzieć na to pytanie, jak się widzisz za 10 lat, za 20 lat, co muszę poprawić, co muszę dzisiaj zrobić, jaką chcę afirmację. Polecam Wam z całego serca. Moc 6 minut. Taki codzienny dziennik motywacyjny. Rewelacja. Dla mnie rewelacja. <coughs> Wracacz nam przychodzi. Dziewczyny, chłopaki, wraca, wracacz. Nie mogę bez ciebie żyć, słuchaj, wiesz, nie mogę bez ciebie żyć. Ktoś się chce pogodzić. Być może będziecie kogoś gonić za długi, ktoś nie chce oddać. <clears throat> Niektórzy spędzą w domu z rodziną ten weekend, niektórzy będą sprzątać, myć okna, ale też będziecie coś ustalać. Coś ważnego będziecie ustalać. Nie wiem co. Bardzo będziecie zmęczeni. <laughs> No to może jeżeli będziecie na tych komiwojażerach, to może wiecie, no słuchajcie. Skok w bok się komuś tutaj szykuje, jakiś romans, który nie ma prawa istnieć. Może tylko jednorazowy z kimś z przeszłości. No możecie spotkać byłego, <laughs> było mi się i się tutaj ten podzieje. Może tak być, ale kochani, spotkania rodzinne, spotkanie domowe. Jeżeli kogoś dawno gdzieś nie widzieliście, jest szansa, że ten ktoś przyjedzie. <clears throat> No ktoś tutaj będzie musiał troszeczkę odpocząć też w weekend i podkurować się tak jak ja, bo ewidentnie opadacie z sił, opadacie z nocy nieprzespanej, ale to też kwestia zdrowia, kochani. Warto by podkurować się, no. Na kolana zwróćcie uwagę, na kręgosłup, na stawy. Bardzo mocno się zaznacza, wiecie? No. Do niektórych przyjdzie przelew, przyjdą pieniądze. Jakaś radość na dom. No. Pieniędzy możecie nie odzyskać, ale też powiedziałabym, nie ufajcie nowo poznanym osobom. No.
Zrób porządek, no nie wytrzymam, patrzcie. Dopiero Wam mówię, że będziecie sprzątać w domu i dostaliście kartę 21. O, piękna cyfra, kochani, oczko, nie? Może 21 będzie dla Was dzisiaj dobre, może będzie szczęśliwe. Dojdziecie do sedna sprawy. Uwolnicie się od jakiegoś ciężaru, od kogoś może nawet. Porządki domowe, to jest to, co powiedziałam. Uprzętniecie to, co Wam w ogóle nie jest potrzebne, czyli wyrzucicie śmieci. Brawo, brawo. Może kiedykolwiek czuliście się, kochani, przygnębieni, przygnieceni takimi emocjonalnymi myślami, co? Może macie w domu bałagan, może dzieci robią bałagan, może stary. <laughs> Zwał jak zwał, nadszedł czas, żeby się uwolnić, kochani. Zrobić miejsce na nowe rzeczy. Cuda się będą pojawiać. Jeśli chodzi typowo, kochani, o związki, to ja Wam powiem, że trzeba oczyścić tutaj też, porozmawiać, oczyścić atmosferę między Wami, bo nie jest tak źle, można by rzec. Natomiast niech wiele osób czeka na kogoś nowego, na kogoś poważnego, a tu jest ktoś, kto się bawi, a tu jest osoba poważna, inteligentna bardzo. Także możecie, no, w te Andrzejki tutaj kogoś poznać, kogoś, kto chce założyć dom, rodzinę. Wracaczom mówimy, nie było ciebie tyle lat. Jak w tej piosence. Dobry czas, dobry, żeby zrobić inwentaryzację, porządek. Każdy przynosi troszeczkę, nie? Do domu troszeczkę bagażu, troszeczkę śmieci i trzeba to kiedyś wyrzucić. Przeglądnijcie sobie pocztę, zapłaćcie rachunki, bo pieniądze, kochani, tutaj są, więc będą. Niektórzy mogą się czuć naprawdę przytłoczeni, że siedzą sami na przykład w domu, ale nie załamujcie się, bo karty podpowiadają, żeby zająć się tym domem. Dobra? Jeżeli czujecie, że chcecie sobie chodzić w piżamie, to macie do tego prawo. Tu jest takie fajne przesłanie ochronne, kochani, z tej karty. Bo ktoś tutaj musi to usłyszeć, że skupia się za bardzo na potrzebach innych, a nie na potrzebach swoich. Co? Przyznajcie się. Może za bardzo jesteście uczynni, pomocni, nigdy nie umiecie powiedzieć nie. A ja wam powiem, teraz was zaskoczę, że wy też musicie odpocząć i być bardziej asertywni. Mówić nie. Wasze powołanie nie jest wszystkim pomagać dookoła, bo wy jesteście wyczerpani i wasza energia spada. Zobaczcie. On siedzi na schodach i nie ma siły się ruszyć.
Nie róbcie już więcej przysług za free. Przede wszystkim macie być kochani za to, kim jesteście, a nie za to, ile dajecie pieniędzy, sprzątania. Przede wszystkim nie tylko wy musicie być przydatni i potrzebni na już, na wczoraj, nie? No, coś mam wrażenie, że tutaj ktoś się kimś opiekuje, mamą, tatą, nie wiem. <coughs> No to ja widzę tak weekend. No teraz sobie poczytam komentarze. <laughs> Wszystkiego dobrego, skarby. Buziaki dla was. Miłych dni. No i dajcie znać koniecznie, jak tam na Andrzejkach było, będzie, jest. <laughs> W zależności, kiedy zobaczycie filmik, nie? Pa, pa.